Największym sukcesem moim i zespołu, w którym pracowałem, było, było to, że zbudowaliśmy konkretne urządzenie medyczne, które stanęło w klinice i pomagało ludziom i lekarzom diagnozować choroby oczu. O dziesięć lat starszy i o dziesięć lat ciekawszy świata. Ludzie dostali nowe narzędzia. Zrozumieli troszeczkę więcej świata, ale też czuli, że bardziej go oswajają. Twórcy, kompozytorzy, artyści dawnych wieków, którzy potrafili komunikować się z innymi przez sztukę. Kiedy siedziałem późno w nocy w laboratorium, mierzyłem świńskie oczy i zobaczyłem sygnał. To wolność, radość i spełnienie marzeń.